Jeszcze ostatnie momenty rozgrzewki. Sprawdzamy, czy działają chorągiewki. Panie sędzio, nie działają chorągiewki? Może pomachać chorągiewką? Może pan pomachać, czy nie? A taką zamkniętą to pan mało co pokaże. No jak, no. Nie może tak być. A gdzie druga? Gdzie druga chorągiewka? Jest tutaj, ale też zamknięta. Jeszcze nie mogą tutaj. Muszą być perfekcyjnie gotowi.
Dosłownie kilka minut temu zakończyło się bardzo emocjonujące spotkanie pomiędzy Kingą Kołosińską, Moniką Brzostek i słowacką parą Nestarcowa-Dubowcowa. Mecz oglądał Jerzy Litwiński, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Olsztynie, a podczas turnieju dyrektor techniczny turnieju. Panie dyrektorze, kibice też dopisali na ten mecz. Mecz był bardzo naprawdę emocjonujący. Kto nie widział, niech żałuje. No i pierwszy taki komentarz, bo w końcu mamy fajną wygraną w tym turnieju.
W zasadzie tylko tego nam brakowało, bo wszystko praktycznie od początku turnieju toczy się idealnie. Brakowało nam tylko zwycięstwa polskiej drużyny. To zwycięstwo na pewno spowoduje, że jeszcze więcej kibiców zacznie przychodzić, chociaż już naprawdę było ich sporo. No i można powiedzieć, że tak naprawdę to zwycięstwo dla nas tutaj, dla organizatorów, dla Polski, no ten turniej otworzyło.
Turniej otworzyło, zwycięstwo Polek, ale mamy i zwycięstwo chyba Olsztyna, bo ten turniej naprawdę świetnie jest zorganizowany, a jezioro i całe, całe centrum rekreacyjno-sportowe Ukiel no jest magicznym miejscem. To potwierdzają i zawodnicy, i turyści. Chwalą nas na świecie, co widać na Twitterze, także tylko się cieszyć.
Tak, słowo amazing powtarza się tutaj bardzo często. My też śledzimy te wpisy na portalach społecznościowych. Jest bardzo wiele zdjęć zawodników, bardzo wiele pochlebnych opinii. Najbardziej niewiarygodną sprawą, jaką podkreślają, jest to, że główny stadion stoi praktycznie 5 metrów od brzegu jeziora ze wspaniałym widokiem. Są zadowoleni z infrastruktury, z tego, że jest dużo miejsca, że mieszkają też przy samym jeziorze, że przy każdym błysku są trybuny. Na każdym kroku podkreślają, że jest ta impreza znakomicie przygotowana, a trzeba przyznać przecież, że startowaliśmy no, z wielkim tutaj takim niedowierzaniem na początku, że tylko stare jabłonki, że było to niewiarygodne, że Olsztyn może taką imprezę zrobić od razu najwyższej rangi, a jednak udało się, wiele to kosztowało pracy, ale teraz satysfakcja też jest olbrzymia.
No i nie tylko kibice, to też musimy podkreślić, znajdą coś dla siebie, bo tych imprez towarzyszących, co zawsze podkreślamy od początku, jest bardzo dużo.
No, bardzo dużo. Ja na razie zauważyłem, że najbardziej oblegana jest strefa wellness dla pań, którym jest przygotowanych kilka specjalnych stanowisk i tam cały czas są panie chętne, które chcą Strefa gier zapomnianych, niedługo dzisiaj już zaczną się koncerty. Rozległy teren. Okazuje się, że bardzo się przydaje, bo wiele tysięcy ludzi przebywa na imprezie, a jednak nie powoduje to tłoku, nie ma wrażenia ścisku i to jest właśnie ten komfort, który jest najbardziej podkreślany.
Właśnie, podkreślamy też infrastrukturę, bo już możemy Państwu zdradzić, rozmawiałem kilka chwil temu z Grzegorzem Fijałkiem i Mariuszem Prudlem i wszystko wskazuje na to, że nasza najlepsza para męska w siatkówce plażowej zimą będzie trenowała właśnie nad jeziorem Ukiel w hali z krytym boiskiem.
Tak, dzisiaj Mariusz Prudel i razem z trenerem oglądali halę przy Olimpijskiej. Powiedzieli, że jest super, że im właśnie o takie warunki chodzi w przygotowaniach do Igrzysk Olimpijskich. Na razie wstępnie powiedzieli, że można było się dobrze o tych najważniejszych równie szybko może dołączyć, jeżeli chodzi o siatkówkę plażową. Dla nas, dla Olsztyna, jest to znakomita promocja na całym świecie, bo jeżeli zawodnicy tej klasy twierdzą, że w Olsztynie warunki do gry w plażówkę są super, to sądzę, że tutaj cały świat bardzo szybko się do tego przekona.
No właśnie, jak kto jeszcze nie jest przekonany, to zapraszamy. To jest dopiero drugi dzień Warmia Mazury Grand Slam Olsztyn 2015, a dzisiaj o godzinie 18 na scenie przy boisku głównym pierwsze koncerty. Publiczność rozbawi najpierw Cezary Makiewicz i zespół Koltersi, a po zakończeniu ostatniego meczu dzisiejszego Piotr Gruszka będzie prowadził zajęcia siatkarskie z dziećmi, także serdecznie zapraszamy.
No tak, i o 18 grają też nasze dziewczyny drugi mecz grupowy. Jeżeli go wygrają, to wiadomo, że już tej grupy powinny wejść, więc przyda im się doping. Serdecznie zapraszamy jak najwięcej osób nad jezioro Ukiel.
No i się widzimy nad jeziorem. Zapraszamy, dziękujemy.